Witajcie kochani w ćwiczenia dla mojej mamy, to jest fitness dla każdego, szczególnie ja robię te odcinki dla mojej mamy, żeby mogła sobie ćwiczyć, jest osobą starszą i która nosi troszeczkę zbędnych kilogramów i żeby aktywować moją mamę, ja robię takie ćwiczenia, ale możecie też dołączyć sami lub polecić komuś, kto może potrzebować takich właśnie ćwiczeń. Jesteśmy tu tylko 12 minut, tak tyle ile potrzebujemy, żeby właśnie wejść w tą strefę fajną cardio aerobikową. Ja się bardzo dużo mylę, ponieważ ja jestem instruktorem w języku angielskim, więc wybaczcie mi, jeśli będę wrzucał jakieś angielskie nazwy. Nie robię tego specjalnie, jest po prostu to wpisane w mój zawód, tak? Troszeczkę tutaj do góry i w boki będziemy sobie się rozciągać. Tak jak mówię, robię z Wami dwa sety, ale możecie powtórzyć to ile razy chcecie lub zakończyć na jednym secie, jeśli jest to dla Was zdecydowanie za dużo dzisiaj, tak? Małe rotacje. I zaczynamy od czegoś, co nazywamy kucykiem lub pony, tak? I delikatne takie tapki w... Jeśli jest to dla Was za dużo, możecie robić raz, dwa, zmiana, raz, dwa lub jedziemy po prostu z koksem, tak? Kilka sekund, tak, i marszujemy, dodajemy ręce, otwieramy mięśnie klatki piersiowej tutaj. I zostajemy w marszowaniu przez następne kilka sekund i będziemy dodawać małych bokserów tutaj, tak? I boksujemy, boksujemy. Wyrzuć tą rękę mocno, uderz, jakbyś uderzała w przeciwnika. Super. Następne wykroki do przysiadów lub squatsów, jak to tam nazywacie. I przysiad z powrotem i w drugą stronę. Jeśli masz problemy z balansem, dobrze mieć tutaj sobie jakieś krzesło, żeby przytrzymać jak najgłębiej i jak najdalej, tak? I zaczynamy skakankę, tak? Nie mamy skakanki tutaj, prawdopodobnie wy w domu też nie macie, więc sobie udajemy, że mamy. Kręcimy sobie dłońmi tutaj i podskakujemy. Będziemy mieli podwójny step teraz. Tak, czy jedziemy raz i dwa i z powrotem. Tak, ale dodamy sobie klatkę piersiową. Proszę bardzo. I trochę koordynacji. Jeśli to jest za szybko moje tempo dla Was, sobie zwolnić można.
Świetnie, tak, podnoszę kolano i klap pod spodem. Bijcie sobie brawo. Jeśli to jest dla Was za dużo, można przytrzymać krzesło lub sofę lub cokolwiek innego i podnosić same kolana. Ale jeśli macie fajny balans, to można sobie wykonać takie ćwiczenie samemu, ok? I teraz same pięta uderza w podłogę, lekki tap. Tym samym musimy ugiąć tą tylną nogę i pracować tym mięśniem tutaj na udzie. Super. Tak, teraz w drugą stronę, tak? Palce u stóp, ale dodamy ruchy mięśni rąk, tak zwany bicep. Tak? Własne tempo, można szybciej, można wolniej. Bardzo ładnie. Ręce za uszy i uginamy w stronę. Pracujemy nad klamrami miłości, tak jak to się to pięknie tu nazywa w Polsce, w Anglii muffin tops, czyli to, co się wylewa z foremki, jak ciasto urośnie za wysokie. Tak, świetnie. Teraz podnosimy kolana do łokci, tak? W następnym secie będziemy otwierać je kompletnie na bok, ale tak, żebyście się teraz przyzwyczaili do tego ruchu. Tak? I za chwilę zwykły jogging w miejscu, czyli bieg w miejscu. Tak, tylko 20 sekund. Nie musicie tego robić szybko, może być wolno we własnym tempie. I zaraz po tym macie przerwę. I świetnie, 60 sekund dla Ciebie. Złap wodę, ręcznik, jeśli zaczęłaś czy zacząłeś się pocić. Podejrzewam, że więcej pań mnie ogląda niż panów, ale panowie są również zaproszeni tutaj, żeby z nami ćwiczyć. Pracujemy w strefie aerobikowej, więc tak naprawdę uderzamy w to, żeby troszeczkę schudnąć, troszeczkę serce zaczęło lepiej pracować. Troszeczkę, jeśli ktoś ma spory problem z cholesterolem, to też takie ćwiczenia są wskazane, tak? Są to delikatne ćwiczenia dlatego, żeby były po prostu dostępne dla osób w podeszłym wieku lub osób, które są po kontuzjach lub osób, które wracają do zdrowia i nie mają jakiejś tam pełnej kondycji, żeby pójść na zewnątrz i biegać przez godzinę czasu. Dlatego robimy sobie tutaj takie małe ćwiczenia. Tak jak mówię, jeden set to jest około 4 minut. Możecie zrobić dwa ze mną lub powtórzyć lub zrobić tylko połowę. Wracamy do kucyków. Jedziemy, ok? Z koksem. Możemy robić większy skok w bok albo w miejscu. Wy decydujecie, jak bardzo intensywne to będzie dla Was dzisiaj.
Super. Ok, marszujemy w miejscu. Tak, i dodajemy te rozciągnięcia klatki piersiowej, tak? Czyli dłonie przed buzią. Ok, i dodajemy boksy. Tu. Super. Jedziemy z koksem jak szybko i jak mocno tylko można. I wykrok do przysiadu jako następny. Super, jedziemy w dół, z powrotem. I w dół, i w dół, i w dół. Tak, jeśli ten przysiad nie jest doskonały, kilka zrób, a na pewno następnym razem zrobi się ich trochę więcej. Pamiętamy, co następne, skakaneczka. Bardzo ładnie. Jedziemy, można skakać w miejscu, na dwóch stopach. Jeśli podskoki to za dużo, to można tylko robić małe, fajne ugięcia kolanami i rotację dłońmi. Podwójny step, następny i dodamy tą klatkę piersiową. Pamiętacie, co robimy? Jedziemy raz, dwa i z powrotem. Nie wiem czemu, ale jak mówię, tracę koordynację, ale wy możecie pracować nad swoją. Świetnie, kolano do góry i klap. Hop, hop. Ile razy tylko się da. To, że nie można nadążyć za moim tempem, nie przejmuj się, rób we własnym. Tak, ja ciebie nie widzę, tak naprawdę. <laughs> Bardzo ładnie. Piętki. Tak. 45 stopni. Uginamy. Fajnie kolanko z tyłu, niech one pracują. I za chwilkę same palce u stóp, tak zwany toe tap. Jedziemy toe tap. Tak i dodajemy ruchy rękoma. Zaciśnij ten mięsień, niech on się też aktywuje. Osoby starsze coraz częściej mają właśnie zalecany trening rezystancyjny, czyli z obciążeniem lub aktywującym mięśnie. Hej, świetnie, ręce za uszy. Uginamy do stron. Tak, świetnie. Pracują te mięśnie brzucha boczne, klamry miłości lub muffin tops. Zależy, jak je nazywacie.
Świetnie. Ok. Kolana do góry. Tak, brama otwarta, jak my to nazywamy ładnie, czyli open the gate. Ładnie kolanka się podnoszą jak najwyżej się da. Tym samym idziemy po prostu tej bocznej linii ciała, tak, żeby pracować ciało w każdym kierunku. I jogging w miejscu. Jedziemy. Ostatnie dzisiaj ćwiczenie, ale tak jak mówię, jeśli to nie jest wystarczające dla Ciebie, cofnij się od początku, zrób tych setów ile chcesz. Albo włącz sobie inny program, który ja tutaj wrzucam. Jest ich już kilka. Świetnie. Tak, dwa sety zrobione. Porozciągajmy się leciutko. Co dzisiaj zrobimy? Staniemy sobie troszeczkę szerzej, tak? I ta stopa się obróci w stronę ściany i ugnę to kolano, tak? Ciężar ciała przenoszę sobie tutaj i ręce rozprostuję w dół, tak? Głęboki wdech i jak wydycham, to troszeczkę niżej, tak? Jeśli to jest za dużo, można się przytrzymać krzesła, można się przytrzymać sofy, czegokolwiek, tak? Wracamy z powrotem do środeczka, druga strona, tak? Uginamy to kolano, ślicznie. Wdech i przy wydechu jeszcze głębiej. Superancko. Tak, wracamy do środeczka. Tym samym łapię swoje dłonie, tak, w taki koszyczek i odkręcam ramiona w drugą stronę. Tym samym mogę przytrzymać sobie tutaj te ręce daleko od pleców i otwieram te mięśnie klatki piersiowej tutaj. Super. I nadgarstek, tak? W jedną stronę przyciskam sobie, pcham tą dłoń w jedną stronę i w drugą stronę. I superancko. Tak, rozluźnić ramiona, rozluźnić nogi. Świetnie. Bij sobie brawo, fajnie. Jeśli zakończyłeś lub zakończyłaś trening ze mną, tak jak mówię, jest kilka odcinków, więc możesz sobie wybrać z kilku, żeby powtarzać swoją rutynę. I zobaczymy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby jeść zdrowo, ponieważ wszyscy zostajemy teraz w domach, ponieważ jest kwarantanna i mamy taką tendencję, żeby troszeczkę podjadać za dużo, więc pilnujcie tego, trzymajcie oko na swoją dietę i zobaczymy się w następnym odcinku, tak? Do zobaczenia.